Halo?
Panie inspektorze, sprawa jest. Ktoś ukradł diamenty i nie chce się przyznać. Czy może pan przyjechać?
Już jadę. Niech nikt nie opuszcza pomieszczenia.
Per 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 per.
Po pierwsze, podejrzewam, że to paranormalna dupa.
Co? Jak to?
No, dupa, która jest paranormalna. Co tutaj tłumaczyć?
Ale czyli, że co? Czym niby ta dupa jest nienormalna?
Nie no, nie nienormalna, tylko paranormalna. Co robi normalna dupa?
No, pierdzi.
Bardzo dobrze. A co robi w takim razie paranormalna dupa?
Zasysa?
No właśnie.
A spodnie?
Co spodnie?
No czy spodnie nie przeszkadzają?
A jakie mają państwo spodnie?
No, normalne.
No właśnie, a trzeba nosić paranormalne.
To jak znajdziemy winnego?
Proszę zgasić światło.
Jak pan to zrobi?
Żadna dupa nie oprze się kepsikowi na cienkim, ale i żadna dupa nie przetrwa zemsty Sulejmana.
Zemsta Sulejmana piecze dwa razy.